Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony SudoKamil. W tym materiale zmierzymy się z planszą sudoku klasycznego, gdzie postaramy się przećwiczyć technikę Multi Colors typ drugi, o której była mowa w ostatnim odcinku poradnika do sudoku. Jeżeli tego odcinka nie widzieliśmy i nie kojarzymy tej techniki, to polecam wpierw zapoznać się z tym odcinkiem, tak żeby przystąpić do tej planszy znając technikę Multi Colors typ drugi. Link do tego odcinka z poradnika zostawiam w opisie. Oczywiście na tej planszy obowiązują wyłącznie standardowe zasady sudoku, czyli wpisujemy cyfry od jednego do dziewięciu, tak aby nie powtarzały się w żadnym z wierszy, żadnej z kolumn, ani żadnym z bloków wymiarów trzy na trzy. I w trakcie rozwiązania tej planszy będzie trzeba skorzystać z techniki właśnie Multi Colors typ drugi, a także być może z dwóch innych technik, mianowicie two string Kite, a także Hidden Rectangle. Jeżeli którejś z tych technik dodatkowych nie kojarzymy, no to również zostawiam w opisie linki do odpowiednich odcinków z poradnika do sudoku. Tak jak wspominałem pod koniec odcinka z poradnika, przy generowaniu tych plansz właśnie z, z techniką Multi Colors typ drugi za pomocą programu HoDoKu, na ogół ta technika będzie występować z innymi technikami rozwiązywania sudoku. I tutaj sugestia jest taka, aby jednak skupić się jednak na tym multikolorowaniu, a gdy będziemy w stanie go znaleźć, to wtedy można tutaj pomyśleć o użyciu którejś z tych dodatkowych technik. Natomiast naszym priorytetem tutaj będzie skorzystanie z techniki Multi Colors. I tak też Wam polecam podchodzić do rozwiązywania tego typu plansz, gdy będziecie próbować sami generować sobie plansze, właśnie korzystając z programu HoDoKu. Tutaj oczywiście może ktoś zapytać, czy ja wiem, na którym kandydacie to multikolorowanie nastąpi, albowiem jak pamiętacie, tutaj trzeba sobie sprawdzić, czy mamy do czynienia z multi colors typ pierwszym, czy typem drugim i no nie ma wyjścia, spo-, po prostu no spojrzy się na tą, na tą zakładkę Solution Path i zobaczy się, na jakim kandydacie jest to kolorowanie. Szczęśliwie tę planszę generowałem tydzień temu i nie pamiętam, na jakim kandydacie to będzie kolorowanie, także tutaj jestem czysty. Nie wiem, na jakim kandydacie nastąpi multikolorowanie. Będzie to dla mnie coś nowego. Oczywiście, jeżeli kojarzymy tę technikę, to zachęcam do zmierzenia się z tą planszą samodzielnie. Link do niej zostawiam w opisie, a ja przystąpię do rozwiązywania i oby to, to multikolorowanie wyszło tutaj jak najwcześniej. No najlepiej, żeby tutaj nie używać tych dodatkowych technik zbyt wiele razy, no ale jak będzie taka potrzeba, to z którejś z tych wymienionych technik skorzystamy. Oczywiście pamiętajcie, że to nie jest jedyny sposób rozwiązania tej planszy, pewnie można innych technik użyć, może w innej kolejności. Wszystko zależy od tego, w jakiej kolejności będziemy tutaj czynić postępy. Także ja restartuję swój zegar i mówię, rozwiążmy kolejne sudoku.
Dobrze, zaczynamy oczywiście od skanowania, czyli od poszukiwania darmowych cyfr na tej planszy. No i jak utkniemy, to zaczniemy tutaj coś notować. No to na przykład widzę, że już jedynka w tym bloku musi być w środkowym wierszu, to to pozwolę sobie wpisać. Jeśli chodzi o jedynkę, to praktycznie wszystko. Ósemka jest ciekawa. Ósemka w tym bloku jest w prawej kolumnie. No to mamy już dla niej pozycję. W tym bloku ósemka jest na dole, góra, środek, dół, czyli w jednym z tych dwóch pól. Mhm. No ósemka nie wydaje się taka jakaś ciekawa, może inna cyfra, na przykład sześć może. sześć w tym bloku jest w prawej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól. Zaś w tym bloku szóstka będzie w środkowym wierszu, czyli w jednym z tych dwóch pól. Tu w ogóle brakuje nam dwóch cyfr w wierszu, są to cyfry trzy, siedem. No to mamy po prostu parę trzy, siedem, wpiszę ją. Ok. No szóstka nie wydaje się znowu jakaś taka bardzo interesująca. To może inna cyfra. cztery tutaj w tym bloku jest na górze, czyli w jednym z tych dwóch pól. W tym bloku czwórka będzie w centralnej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól. O, tu będzie jest czwórka, musi być w centralnej kolumnie, czyli tutaj. I ta czwórka jest fałszywa, więc ta druga z automatu jest prawdziwa. I zniknęła nam jedna narożna szóstka w bloku, więc ta druga jest prawdziwa. I tu nam daje, że w tym bloku szóstka jest w centralnej kolumnie, w jednym z tych dwóch pól. No jak zobaczycie, że tutaj taki pseudo X-wing, no i tutaj nie za bardzo nam ta informacja daje coś, no bo tutaj tak po przekątnej gdzieś będzie ta szóstka. No tu mamy już w tym bloku szóstkę w środkowym wierszu, także ja te narożne szóstki skasuję, bo one moim zdaniem tutaj niczego ciekawego nie wprowadzają. No dobra. Co tu jeszcze przeskanować? Tu w ogóle brakuje w kolumnie jeden, dwa, siedem. Jedynka nie może być ani tutaj, ani tutaj, więc jedynka jest na pewno w tym polu. No i tu mam takie do czynienia z parą dwa, siedem. Tutaj brakuje nam dwa, pięć, siedem w bloku. No to akurat pewnie trzeba wszystko wpisać. Tak. Hmm. Coś jeszcze tu proskanować? Dziewiątka w tym bloku jest na dole, czyli w jednym z tych dwóch pól. Mhm, zgadza się. Tutaj jeden, dwa, trzy, dziewięć w wierszu. Tu nie może być jeden, trzy, tu jest dwa, dziewięć, to się może przydać. Tu nie może być jeden, dziewięć, jest dwa, trzy. Tu nie może być dwa, dziewięć, jest jeden, trzy, a tu nie może być jeden, czyli dwa, trzy, dziewięć. Ok, to jakoś tam i tak nie najgorzej wygląda. Idziemy dalej.
Pamiętajcie, że możemy sobie tutaj wspomagać się podwójnym kliknięciem, zobaczyć, gdzie jest umieszczona, gdzie jest umieszczona dana cyfra na całej planszy, więc to też może nam w jakiś tam sposób e, pomóc. O, w ogóle gdzie jest jedynka w tym, w tym wierszu? No nie może być ani tu, ani tu, ani tu, bo nie ma kandydata, czyli jedynka na pewno jest w tym polu. To, to warto było jednak zauważyć. E, o, dwójka w tym bloku jest ciekawa, bo te dwie dwójki, wykreśliłem taki obszar, czyli w jednym z tych dwóch pól jest dwójka. To zostaje, może się przydać. Tak szybko zerknę, czy tu jest coś ciekawego. Ok, widzę coś ciekawego. Czwórka w tym bloku jest w, na górze, czyli w jednym z tych dwóch pól. I jeszcze czwórka w tym bloku też jest na górze, w jednym z tych dwóch pól. Czyli mamy do czynienia też z takim pseudo-X-wingiem, że czwórka będzie gdzieś tam po przekątnej. Albo w taki sposób będzie czwórka rozmieszczona, albo w taki sposób będzie rozmieszczona czwórka. W każdym razie te dwie kolumny są już zajęte, w związku z czym w tym bloku czwórka będzie w lewej kolumnie jeszcze nie wykorzystanej. No ale czwórka była w tym bloku w jednym z tych dwóch pól, to w takim razie musi być w tym polu, no bo y, musi być ona w lewej kolumnie jednocześnie i w jednym z tych dwóch pól, czyli musi być to w tym polu. I ta czwórka jest fałszywa. Nice, coś tam się udało jednak fajnego znaleźć. Jeszcze chwilkę tak przeklikam, sprawdzę, czy może czegoś prostego nie przegapiłem. No i za chwilkę, jeżeli, jeżeli niczego nie znajdziemy, no to po prostu przystąpimy do, do kolorowania. Ale widzę coś, bo w, tej, w tym bloku dziewiątka jest w jednym z tych dwóch pól, czyli w lewej kolumnie. Aha, w jednym z tych dwóch pól w ramach też tej kolumny. A zatem w tym bloku dziewiątka jest w prawej kolumnie, no bo lewo, centrum, prawo. No ale tu nie może być dziewiątki, czyli dziewiątka na pewno jest w tym polu. I w takim razie w tym bloku dziewiątka będzie na dole w centralnej kolumnie. Więc przy okazji coś tam też o dziewiątce się dowiedzieliśmy. Fajnie. Chyba tyle, moi drodzy. Chyba tyle. No to ja powoli będę przystępować do, do, kolor, do kolorowania, to jeszcze może nie, ale <laughs> do uzupełnienia tych kandydatów. Idzie, lecimy. No to tak, co się rzuca w oczy? Na przykład tej kolumnie brakuje czterech cyfr, dwa, trzy, pięć, siedem, tu nie może być pięć, jest dwa, trzy, siedem. No a tu musiałbym wszystko wpisać. Nie za bardzo chcę to robić, bo to czterech kandydatów bym miał w jednym polu. To może idziemy do czegoś innego. Tutaj trzy, pięć, siedem, osiem w bloku. Tu nie może być trzy, jest pięć, siedem. To wygląda jeszcze ok. Tu nie może być osiem, czy jest trzy, pięć, siedem. No też tak średnio raczej to wygląda. A przepraszam, kłamię, przecież zobaczcie, to jest trójka trzy, pięć, siedem.
yy, która jest w obrębie tej kolumny. Aha, no to te pozostałe dwie cyfry jakie? Przepraszam, pozostałe dwa pola, jakie muszę zawierać cyfry? No dwa i osiem jeszcze brakuje w kolumnie. No ale dwójki tu nie mogę mieć, więc dwójka jest tutaj, a tu jest osiem. Super, czyli przy okazji jakaś ukryta trójka nam tu weszła do, do akcji. Nice. Tu nie mogę mieć dwójki przy okazji, też można zauważyć. I w tym polu także nie ma dwójki. Chyba mam włączonego conflict checkera, ale a niech zostanie. Myślę, że on jakoś tam nie będzie specjalnie przeszkadzać. No to tutaj w tym bloku mamy trzy, pięć, siedem jeszcze do wpisania, więc to też już pozwolę sobie wpisać. OK. I lecimy dalej. Tutaj trzy, sześć, siedem, osiem w kolumnie. Hmm. No jak tu nie może być szóstki, to tu będzie trzy, siedem, osiem. No też to wygląda tak ciekawie, ale chyba jeszcze za wcześnie jakieś wnioski. trzy, pięć, siedem, dziewięć tutaj w wierszu. Nie może być pięć, dziewięć tutaj, czy jest trzy, siedem. Tu nie może być siedem, czy jest trzy, pięć, dziewięć. A tu nie może być trzy, więc jest pięć, siedem, dziewięć. O, w ogóle w kolumnie brakuje dwa, pięć, siedem, dziewięć i tu nie może być dwa ani dziewięć. To jest po prostu pięć, siedem. A tu nie może pięć, siedem, czyli tu jest dwa, dziewięć. A, czyli mamy parę dwa, dziewięć tutaj w kolumnie, więc w pozostałych polach musi być pięć, siedem, czyli tu na przykład dziewiątki mieć nie mogę, czyli jedna narożna dziewiątka mi przy okazji znika, więc ta druga z automatu jest prawdziwa. Super. Aha, no to to jest też para w obrębie bloku, no to tu jakich cyfr mi brakuje? jeden, trzy, osiem mi brakuje. No to na razie coś tam jednak działamy, bez tutaj korzystania jeszcze z kolorowania. O, a teraz ciekawe pytanie, a piątka w tym bloku gdzie jest? No piątka musi być na górze, nie może być w tym polu, czyli piątka jest tutaj na pewno. I ta piątka tu znika. Jasne. O, to teraz piątka w wierszu nie może być ani tu, ani tu, czyli na pewno jest w tym polu i tu jest w takim razie też przy okazji siedem do wpisania, więc też super. Tutaj brakuje nam cyfr cztery, pięć, sześć, osiem, coś ciekawego tu jest. No mogę chyba zacząć uzupełniać. Czwórka była tu gdzieś w tych dwóch polach. Mhm. Szóstka nie może być tutaj, czyli w tych dwóch polach może być. Piątka nie może być w tych polach, czyli musi być gdzieś tu. No i ósemka niestety może być wszędzie, więc muszę po prostu wszędzie osiem wpisać. No dobra. Jeszcze to wygląda znośnie moim zdaniem. No dobra. Tutaj dwa, trzy, pięć, siedem w kolumnie nie może być siedem, czyli dwa, trzy, pięć. To też niech będzie. jeden, trzy, siedem, osiem w wierszu nie może być osiem, jeden, trzy, siedem, no też niech będzie. Tu o jeden, trzy, cztery, pięć, osiem, ale tu nie może być, to jest ciekawe, bo tutaj brakuje aż pięciu cyfr niby, jeden, trzy, cztery, pięć, osiem, ale w tych dwóch polach nie może być pięć, osiem, bo już są te cyfry w bloku, czyli jeden, trzy, cztery musiałbym wpisać, no ale zobaczcie, że tu nie mogę mieć jeden, a tu nie mogę mieć trzy ani cztery, czyli tu po prostu jest do wpisania jeden, bingo. Tu jedynki nie ma. Tu w wierszu brakuje dwa, pięć, siedem, nie może być pięć, jest dwa, siedem do wpisania.
Tu brakuje dwa, trzy, cztery, siedem w ogóle w bloku. Aha, to muszę tu wszystko wpisać. No to tak średnio trochę to wygląda. Narożne już cyfry, narożnych kandydatów skasuję, bo już wypełniłem cały blok kandydatami centralnymi. No i chyba, moi drodzy, powoli możemy przyglądać się tutaj jakimś połączeniom. No bo już prawie całą planszę wypełniłem tymi moimi cyframi. No i tutaj pamiętacie strategię może na, na te całe, jak się nazywa, na te multikolorowanie, czyli szukamy silnych połączeń na wybranym przez nas kandydacie na całej planszy. Na przykład, co można zauważyć, to najpierw polecam szukać par. Pary są, automatycznie generują silne połączenia, więc na przykład rzuca mi się w oczy para dwa siedem tutaj w kolumnie, więc tu mamy automatycznie silne połączenie. Więc ja może zaznaczę je tutaj, tak jak to w poradniku robiłem. Mhm. No, na dwójce to tak coś czuję, że ciężko będzie raczej coś zrobić. Chociaż, no, już tu jest niby jakieś silne połączenie, ale ci dwaj nie są połączeni. Też coś się dzieje. Hmm. Tu w kole nie ma na dwójce silnego. Tutaj, a tutaj jeden, dwa, trzy, siedem brakuje w bloku. Muszę wszystko wpisać. Ale tu też jest silne połączenie na dwójce w bloku. To to jest inne jakieś silne połączenie. I w wierszu jest też silne połączenie na dwójce, więc też można tutaj, jak to jest ciemnozielone, to to będzie jasno-zielone. I jeszcze mamy silne połączenie tutaj w bloku, bo jest par dwa dziewięć. Jak to pole jest jasne, to to będzie ciemne, ale to nie wydaje się jakieś pomocne i też nie łączy się w żaden sposób z tym. Hmm. Więc to tak średnio trochę wygląda to. Jeszcze jest silne połączenie na dwójce w tym wierszu, bo ten kandydat występuje dokładnie dwa razy w tym wierszu. No i można w takim, i teraz w tym bloku dwójka jest w jednym z tych dwóch pól, więc to też jest silne połączenie, więc jak to pole jest ciemne, to to będzie jasne. No i tutaj to niby jest to, no, niby tu jest to silne połączenie, o, tylko problem jest taki, że mm, nie mamy podwójnego mostu, bo mamy tylko most tutaj. Te dwa, dwa różne kolorowania połączyły się tutaj jakby w tym wierszu tylko, więc to jest trochę za mało. Można było myśleć o multicolors typ pierwszy, ale jak się dobrze przyjrzymy, to nie zadziała, znaczy nic nie da nam, bo, yy, bo jeden, patrzymy na te dwa pozostałe kolory, w tym przypadku to pole by nas tylko interesowało, ale tu nie ma kandydata do eliminacji, także tu akurat nawet ten, ten pierwszy multicolors nam nie pomoże. Więc chyba kandydat dwa jest takim kandydatem jednak spudłowanym. No trudno, zdarza się.
Kolejna para kandydat to jest para trzy siedem, ona dwa razy się pojawia, więc tutaj bym spodziewał się albo na trójce, albo na siódemce czegoś. Spróbujmy. Tu jeszcze jest w ogóle w wierszu silne połączenie na trójce. Huh. No to mam wybór. Mam wybór. To może zacznijmy od no, tego wiersza może. Bo tu mamy silne połączenie, bo jest para trzy siedem. Na trójce się najpierw skupię, dobra? Najpierw na trójce się skupię. Teraz zobaczcie, że w tym bloku jest też silne połączenie na trójce, dlatego, bo kandydat trzy występuje dwa razy w tym bloku, więc jak to pole jest ciemne, to to będzie jasne. I jeszcze co więcej, teraz w tej kolumnie silne połączenie na trójce, no bo kandydat trzy występuje dokładnie dwa razy w tej kolumnie, więc jak to pole jest jasne, to tu będzie ciemne. I jeszcze w tym wierszu jest silne połączenie na kandydacie trzy, no bo jest para trzy siedem, więc jak to pole jest ciemne, to to będzie jasne. No to to wygląda już obiecująco. To jest koniec? No nie, dlatego, bo teraz gdzie jest trójka w tym bloku? No ta trójka wyklucza te dwa pola, czyli w jednym z tych dwóch pól jest trójka. Aha, czyli jak to pole, czyli w jednym z tych dwóch pól, czyli mamy silne połączenie. No to jak to pole jest jasne, to to będzie kolor ciemny. No dobra, to już wygląda super. No, czy jeszcze dalej mogę pociągnąć? No chyba nie, dlatego, bo w tej kolumnie już kandydat trzy występuje trzy razy, więc to odpada. W wierszu też kandydat trzy może występować trzy razy, bo tu i ewentualnie w tych dwóch polach. Więc chyba tu muszę zakończyć swoje kolorowanie. Tu jeszcze spojrzę, nie, w kolumnie trzy razy, bo tu co najmniej trzy razy, bo tu jeszcze są trójki. Tutaj może być tu, może być tu, nie, nie, to też nie przejdzie. Tu też trzy razy występuje, też w bloku. W kolumnie cztery razy. No na, moim zdaniem, na nie, jeśli chodzi o te niebieskie trójki, to to jest wszystko. Raczej nic tutaj już nie wymyślimy. I teraz szukamy drugiego zestawu silnych połączeń. No ja szczęśliwie taki widzę, no bo ja wspomniałem, że w tym wierszu mamy silne połączenie na trójce, no bo te dwa, bo dokładnie w tych dwóch polach jest kandydat trzy w tym wierszu, więc tu mamy automatycznie silne połączenie. Jedno pole niech będzie takie jasno-zielone, a drugie ciemno-zielone. No i zobaczcie, chyba dostajemy to, co chcemy. Już nie musimy więcej silnych połączeń wymyślać. Nawet chyba wydaje mi się, że takich więcej silnych połączeń nie ma. No bo tutaj od tego pola, no to już mówiliśmy, w kolumnie są trzy trójki, w bloku są cztery trójki, więc to odpada. A tutaj w bloku też mogą być cztery trójki i w kolumnie no, mogą być raz, dwa, też cztery mogą być nawet trójki. Także zatrzymujemy się tutaj i teraz pytanie, czy te kolorowania się gdzieś spotkały? No spotkały się w dwóch miejscach. W tej kolumnie się spotkały dwa różne kolorowania, kolor jasno-zielony i ciemno-niebieski, więc to jest pierwszy most. I jeszcze spotkały się w tej kolumnie tutaj kolory ciemnozielony, ciemnoniebie-, ciemnoniebieski, więc to też są dwa kolory z różnych dwóch kolorowań, czyli też możemy tutaj wrzucić do akcji taki kolor, który oznacza most. A zatem mam do czynienia z podwójnym mostem. No i teraz coś, co jest charakterystyczne, to, że w ramach obu tych mostów jeden kolor się powtarza i jest to kolor ciemnoniebieski.
No i teraz na mocy techniki multi colors typ drugi wiemy, że ten kolor powtarzający się na obu mostach jest fałszywy. No bo gdyby był prawdziwy, no to byłby problem, ponieważ gdyby ten kolor ciemno-niebieski okazał się prawdziwy, to wtedy nie miałbym jak wypełnić, po pierwsze, nie miałbym jak wypełnić tego wiersza, no bo nie, trójki by zniknęły z tych pól, a po drugie, silne po, w ramach silnego połączenia na, na trójce w, ty, tutaj w ramach tych polu, no to oba, oba, obaj kandydaci byliby fałszywi. No to jest niemożliwe, dlatego, bo silne połączenie mówi, że w jednym z pól jest ten kandydat, a w drugim go nie ma. No i tutaj jest problem, no bo teraz żaden z tych pól nie może być, czyli nagle w kolorowaniu, tym naprzemiennym, silnych połączeniach, okazałoby się, że oba kolory są fałszywe. No tak być nie może, na mocy tych silnych połączeń. Także mamy tutaj sprzeczność, no bo gdyby to było prawdziwe, ten ciemno-niebieski, no to wtedy żaden z kolorów w ramach drugiego kolorowania nie mógłby być prawdziwy. A zatem ta sprzeczność dowodzi, że w takim razie z tych, ten ciemno-niebieski kolor jest fałszywy, w związku z czym mogę z tych pól usunąć kandydata trzy, więc to jest pierwszy krok. Usunąć, przepraszam. A po drugie, ponieważ ciemno-niebieski naprzemiennie był kolorowany z jasno-niebieskim w ramach silnych połączeń, no to jak ciemno, no to tam też jeden z kolorów jest dokładnie prawdziwy i jeden z dokładnie z tych kolorów jest fałszywy. No to jak wiem, że fałszywy jest ciemno-niebieski, to ten, to ten prawdziwy musi być ten drugi kolor, czyli jasno-niebieski. Czyli w tym wypadku mogę w ramach tych jasno-niebieskich pól od razu wpisać cyfrę trzy, no bo one, no bo jasno-niebieski i ciemno-niebieski były naprzemiennie kolorowane w ramach jednego kolorowania. Ciemno-niebieski jest fałszywy, no bo jest powtarzającym się kolorem w ramach obu mostów. No to w takim razie jak ciemno-niebieski jest fałszywy, to jasno-niebieski jest prawdziwy. Czyli tu mogę na spokojnie wpisać w tych trzech polach cyfrę trzy. I coś jeszcze, że to nam chyba rozwiąże całą planszę, ale popatrzmy jeszcze. Bo teraz tu muszę wpisać siedem, siedem i tu mogę wpisać pięć. I próbuję, zobaczmy, co daje z tego wyjdzie. Tu kasuję trójki, tu też. O, to teraz wiem, że w tym bloku trójka musi być w tym polu. Tu jest cztery, tu nie może być trzy, cztery. Tu nie może być piątki. W tym bloku nie może być piątki, piątki ani tu, ani tu, czy jest tutaj. Tu nie ma piątki, to jest dwa. Tu jest trzy, tu jest dziewięć. dwa, dziewięć. I chyba coś tu ta plansza powoli nam się rozwiązuje. Tu nie może być trójki, więc jest siedem, jeden, dwa, osiem, jeden. Tu jest trójka w wierszu, tu brakuje siedem, osiem, mamy siódemkę i nam pomaga. Tu jest przez tę dwójkę, tu jest siedem, dwa, siedem, dwa. Nie może być osiem, więc jest sześć. osiem, sześć nie może być, więc cztery, tu nie ma czwórki. I tu już do wpisania jest siedem. Aha, to jest chyba ten moment, moi drodzy, gdzie już plansza nam się chyba rozwiązuje sama.
Także, przyz-, także przyznam, że bardzo fajnie wyszło, dlatego, bo, bo jednak tutaj nie trzeba było dodatkowych technik korzystać. osiemnaście i pół minuty. Naprawdę fajnie, fajnie to wyszło. Nie planowałem tego, że, <laughs> że w ogóle nie trzeba jest korzystać z żadnych dodatkowych technik. Jeżeli skorzystałeś, no to nic się nie stało. No tylko jak się skupimy na tych dodatkowych technikach, to jest szansa, że ten multicolor typ drugi nam po prostu gdzieś umknie i już go potem nie znajdziemy. No ale, że tak powiem, nic się wtedy nie dzieje. Można spróbować wtedy jeszcze raz na przykład rozwiązać planszę i na przykład nie skupiać się na dodatkowych technikach i może wtedy uda się znaleźć ten multicolor typ drugi. No właśnie to jest ten, też ta trudność, gdy, gdy plansza zawiera te dodatkowe techniki, no bo ta technika, którą chcemy trenować, no musi występować też z innymi technikami jednocześnie. Mam nadzieję, że udało Ci się tę planszę rozwiązać samodzielnie i że udało Ci się tutaj znaleźć tutaj ten moment, że trzeba skorzystać właśnie z Multicolors typ drugi, że udało Ci się też poprawnie tutaj zakolorować te pola i wyciągnąć odpowiednie wnioski. Tradycyjnie zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli chciałbyś być na bieżąco z tym kanałem, zachęcam Cię do jego subskrypcji. W opisie zostawiam linki do dwóch dodatkowych plansz, też wygenerowanych za pomocą programu HoDoku, które osobiście sprawdziłem, rozwiązałem je i muszę przyznać, że są naprawdę dobre, jeśli chodzi o trening techniki Multicolors typ drugi. Tam też mogą się pojawić jakieś dodatkowe techniki, no i też bardzo możliwe, że może z raz trzeba z tej dodatkowej techniki skorzystać. Natomiast pamiętajcie, że tutaj w pełni skupiamy się na Multicolors typ drugi i to jest jakby nasz priorytet, także w pierwszej kolejności szukamy tej techniki Multicolors typ drugi. Jak jej nie możemy znaleźć, to wtedy możemy skorzystać z dodatkowej techniki i potem z powrotem skupiamy się na właśnie tym multikolorowaniu. Także zachęcam Cię do zmierzenia się z tymi planszami i do przećwiczenia sobie jeszcze tej techniki. Linki do dwóch plansz są w opisie. Oczywiście możesz też samodzielnie kierować te plansze za pomocą programu HoDoku, o którym już tam wspominałem wiele razy na tym kanale. Zostawiam link w opisie do omówienia tego programu. Tylko wtedy tam wchodzimy w zakładkę Practicing, no i tutaj musicie sobie podejrzeć w zakładce Solution Path, czy na pewno macie Multicolors dwa tutaj, a nie przypadkiem Multicolors jeden. Tymczasem życzę powodzenia w dalszym rozwiązywaniu plansz sudoku klasycznego, w szczególności korzystania z kolorowania, oczywiście także w ramach techniki Multicolors, zarówno typu pierwszego, jak i typu drugiego. Wszystkiego dobrego, mówię, do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym sudoku. Pozdrawiam serdecznie.